Cześć, z tej strony Kuba. Nagrywam ten film dlatego, bo zamykają mnie w wariatkowie. Znaczy sam się zgłosiłem do wariatkowa, ponieważ słyszę mojego psa. Nikt mi nie wierzy. Po prostu nikt mi nie wierzy, że słyszę mojego psa. Zamknij mordę! I robię ten film, żeby mieć po prostu dowód, że mój pies gada. Nagram go i jeżeli ty słyszysz mowę mojego psa, to też powinieneś iść ze mną do wariatkowa. Psychiatryka, do psycholi. Jesteś psycholem tak jak ja. Miłego oglądania i życzę wam, żebyście nie usłyszeli mowy mojego psa.
O kurde. Oh.
By.
A co ty tu robisz, Łatek?
Łatwy k***a, nie Łatek, zamknąłeś mnie tu, matole!
Jak zamknąłem? Nie zamykałem cię tu, zamknąłem drzwi, ale jak szedłem spać, żeby mieć ciszę i spokój.
Spałem pod twoim biurkiem i na całą noc zamknąłeś drzwi. To było bardzo ch**owe z twojej strony, wiesz?
No widzisz, nie trzeba było tutaj spać.
No widzisz, a ty masz cały pokój zlany, cymbale. Co k***a? Po prostu nie wytrzymałem, dobra? Opiłem się wody przed spaniem, daliście mi całą michę, to musiałem ją wypić. Wypiłem wszyściutko. Nie czujesz, jak moimi szczochami?
No właśnie, nie za bardzo.
No to trzeba w takim razie więcej. Nie, nie, k***a, nie mam. Może katar mam i nie czuję po prostu. Co dziś robimy?
Ja nie wiem jeszcze, ale ty siedzisz w domu, co masz niby robić?
Nie wiem, możemy iść na dłuższy spacer, ale taki długi, długi, najlepiej na cały dzień. Może na jakieś laseczki poobczajać, co ty na to? Albo wiem! Zamówimy pizzę! Kocham pizzę! Zamówimy, Kubuś, proszę!
Nie, masz całą michę żarcia, a ja pełną lodówkę. Nie będę wydawał kwitu, jak jest żarcia.
Nie, to k***a nie, ale nie zdziw się, jak będziesz miał kilka niespodzianek dziś na chacie.
A co ty mi teraz grozisz, Łatek?
Po pierwsze, łatwym k***a! Po drugie, tylko ostrzegam, człowiek.
A, już człowiek, nie Kubuś. Dobra, psie.
No i elegancko, teraz mnie wypuść, bo tutaj szochami.
Bo może dlatego, że mi się tutaj zlałeś?
Nie tylko zlałem, że co k***a?
W końcu poglądam coś.
Teraz ja chcę!
Co ty chcesz?
Oglądać tą kolorową tablicę!
Ta kolorowa tablica to się nazywa telewizor.
A ty się nazywasz frajer, dawaj ten pilot!
Po pierwsze, nawet nie potrafisz tego włączyć, a zresztą, co ty możesz oglądać, co? Nie wiem, komisarza Aleksa czy co k***a?
Dostałem info od moich ziomków, że są różne takie programy z wybiegami dla psów. Fajne sztuki tam latają, chętnie to pooglądam. A najlepiej, jakbyś mnie kiedyś wziął na takie coś, człowiek.
Najpierw to musisz być milszy, bo jesteś chamski dla mnie.
A to nie, wieśniaku, dawaj ten pilot.
Nie, teraz jest moja kolej i leci moja ulubiona komedia, więc wypieprzaj.
Jaka k***a komedia? Komedia to jest twoje życie.
I twoje też, bo mieszkasz ze mną.
Ale je. Co ty tu robisz? Wyjdź stąd! Nie wiem, coś ty jadł, ale sztos. Gorsze gówno jesz niż ja widzę, znaczy czuję. Jak tyś tu wszedł w ogóle? Kto ci drzwi otworzył? Sam sobie otworzyłem, matole, szybko się uczę. Niedługo twoim autem wyjdę gdzieś na wakacje, zobaczysz. Czy możesz stąd wyjść, bo niezręcznie się czuję trochę. Nie lubię, jak ktoś się patrzy, jak sram. O widzisz, k***a. A myślisz, że ja lubię, jak patrzysz, kiedy sram na spacerze? Co, Kuba? Teraz widzisz, jak to jest. Mógłbyś się przynajmniej odwrócić, gdy to robię. A nie k***a, czasami nawet zdjęcia robisz. Tak, k***a, Ale ty jesteś psem, jakoś muszę z tobą wyjść na spacer, inaczej się nie da. Da się, kurwa, po prostu mnie wypuść. Nie wypuszczę cię, bo i tyle cię zobaczę. Taki właśnie jesteś. A później wrócisz z podkulonym ogonem, bo jedzenia nie ma i głodny. Jestem silnym i dostojnym psem. Sam znalazłbym pożywienie. Za kogo ty mnie masz? Na przykład za takiego psa, którego trzeba głaskać, bo boi się, gdy łyżka spadnie na ziemię. Łyżki są k***a straszne, więc nie p***. A, miałem się spytać, jak się sra. Wyjdź stąd w tej chwili i daj mi się w spokoju załatwić. Dobra, jak tam chcesz. Zamknij drzwi. Mówiłeś coś? Zamknij k***a drzwi. Nic nie słyszę. No ja p***ole no. Żyj se tu z takim psem. Fajne masz te buty, ci powiem.
O, komplement od ciebie, co to się stało, ale no dzięki, Łatek.
Łatman, k***a!
No sorki, wybacz, już się przyzwyczaiłem po prostu.
Ale wiesz co ci powiem? Jeszcze fajniej się po nich leje. Że co k***a? Oj, to nie raz! Tak przyjemnie, że szok. Szybko wchłaniają jak gąbka. Nawet nie wiecie, że się zlałem w chacie wtedy. Mówię ci, coś pięknego.
Tak, dobra, tam robisz mnie w chuj, nie czuję, żeby były mokre.
Bo wyschły pewnie. To było chwilę temu. Teraz już zmieniłem miejsce sikania.
Wczoraj w ogóle wyciągnąłem je z pralki, więc nawet jak je zlałeś, to są już czyste.
Może tak, może nie, ale wiesz, możesz mieć na sobie coś innego, co olałem.
A dobra, dobra, wkręcaj dalej.
Ale zajebista pogoda, aż się chce iść na spacer.
No to co, idziemy na spacer?
No jasne, k***a, lecimy, dawaj, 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 dawaj!
Nigdzie k***a nie idziemy, byliśmy pół godziny temu.
To po co mi robisz nadzieję flecie? Weź W końcu spacer, zleje się za chwilę.
No, po to idziemy, Matole, żebyś się zlał.
Ale mnie ten kogut w***a.
Kogut babci? Nie wiem, masz z nim kosę czy co?
No ten frajer od rana drze mordę, spać nie można. Raz miałem z nim solówę. Rzucił się na mnie, ale nie dałem za wygraną. Widzisz? Patrz, koguty mają ogólnie trzy nogi.
Że co k***a, nie?
Tak, widać, że w szkole kiepsko cię uczyli. Ja mu tą trzecią nogę odgryzłem i już się odpił ode mnie.
<laughs> Ale wkręcasz, aż taki tępy nie jestem.
O, kwiatuszki!
Nie, to kwiatuszki mamuśki, zostaw je. Zaj nas.
Nie, nie, ale ciebie tak. Ja jestem przecież tylko psem. To ty tutaj ze mną chodzisz i ty dostaniesz w łeb. Ja mogę robić co chcę.
O ty łajzo, taki jesteś?